Patrol policyjny. Hej, Tyson, ale dzisiaj gorąco, prawda? Wyglądacie na spragnionych. Całe szczęście, że Tyson zawsze ma ze sobą benzynę. O, a co to za dźwięk? Co? Benzyna przestała się pompować? Amber, czy twoja pompa dobrze działa? A twoja Suzy? Dobry pomysł, Tyson. Zawiadommy patrol policyjny. Oni będą wiedzieć, co robić. Hej, chłopaki. Jest dzisiaj wielki upał, a stacja benzynowa Tysona nie ma już paliwa. Pomożecie nam? Dobrze, zatem w drogę. Szybciutko. Nic się nie martwcie, moi drodzy. Patrol policyjny zaraz nam pomoże. I co myślicie? Co się tu wydarzyło? Dobry pomysł. Może być coś nie tak ze zbiornikiem paliwa. Sprawdźmy go. O nie! Paliwo wylewa się na ziemię zamiast iść do pompy. Co się z tym stało, Matt? Ach, widzę. Pęknięcie. Masz rację. Ona musiała pęknąć od tego gorąca. I co teraz zrobimy?
Dobry pomysł. Hektor, poleć po nową rurę. Czekamy na Hektora, aż przyniesie nową rurę. Frank, odłącz paliwo. Dobra robota. Teraz możemy to posprzątać. Doskonale. To wygląda znacznie lepiej, Frank. Zobaczcie, Hektor już wrócił. Okej, naprawmy to. Dobra robota, Hektor. Teraz Matt może zainstalować nową rurę. Doskonale. Wygląda świetnie. Dobrze, Frank. Włącz paliwo. Pompy znów działają? Wyśmienicie. Dobra robota, patrolu. Uratowaliście nas. Do zobaczenia, przyjaciele. Patrol policyjny. Wygląda na to, że Amber jedzie na jakąś akcję. Jerry i Suzy mieli wypadek na końcu drogi i przez to mamy tutaj korek. Mam nadzieję, że nic im nie jest. Ale pech! Światła i syrena Amber zepsuły się.
To katastrofa! Te auta nie zrobią nam miejsca na przejazd, jeżeli nie dowiedzą się, że Amber nadjeżdża. Chwila, moment. A co to za dźwięk? Więcej syren? Tak, to patrol policyjny! Matt i Frank. Amber próbuje dojechać do Jerry'ego i Suzy, ale nie może przejechać przez ten korek. Jej syrena i światła nie działają. Amber, Matt i Frank też jadą w kierunku wypadku. O kurcze! Jerry i Suzy są wstrząśnięci. Dzięki Bogu Matt i Frank zdołali doprowadzić Amber do nich. Są w ciężkim stanie, Amber? Chyba tak. Wygląda na to, że Tom Holownik będzie musiał się nimi zająć. Może mogłabyś zalepić ich plastrami na czas podróży do garażu? Dobrze, teraz możemy ruszać w drogę. Zobaczcie, wszyscy są już gotowi do drogi. Cześć, Tom! Jerry i Suzy mieli mały wypadek i teraz oboje potrzebują naprawy. I do tego światła i syrena Amber też się popsuła. Właśnie dostała wezwanie do kolejnego zdarzenia. Czy mógłbyś najpierw naprawić ją?
Już niedługo, Jerry i Suzy. Tom naprawi was lada chwila. Właśnie już nadjeżdża Amber. Wszystko gotowe, możesz ruszać do akcji, Amber. Pa, pa! Dziękujemy wam wszystkim za pomoc. Nie wyobrażam sobie naszego miasta samochodów bez was, chłopaki. Patrol policyjny. Wow, dzisiaj jest wielki wyścig w mieście samochodów. I wygląda na to, że nasz bohater Jerry bierze w nim udział, żeby wygrać. Tylko spójrz na te tłumy. Ale zobacz, tam jest Matt i Frank. Jak wam się podoba wyścig, chłopaki? Świetnie! Jerry prowadzi. O mój Boże, co się stało z kołem Jerry'ego? Chyba zaraz odpadnie. O nie, odpadło te koło. Dzieje się coś bardzo niedobrego. I chyba Matt i Frank zgodzą się ze mną. Czy chcecie zbadać tę sprawę, chłopaki? Świetnie. Hej, tam jest Jerry. Może powinniśmy najpierw pogadać z nim? Dobre pytanie, Matt. Gdzie byłeś tuż przed wyścigiem, Jerry? Pompowałeś swoje opony? Hej, Pit Stop Pete, jak się miewasz? Ktoś ukradł twój klucz? Kiedy to się stało? Zaraz po tym, jak napompowałeś opony Jerry'ego? Wygląda na to, że mamy tutaj dwie zagadki do rozwiązania. Czy widziałeś gdzieś Franka? O, to jest łobuz Ty. To on ma ten klucz i chyba chce użyć go, żeby ukraść inne koła. Powinniśmy go natychmiast powstrzymać. Ale z niego łobuz próbuje uciec. Nie uda mu się, bo Matt już go goni. Świetnie, zaraz go złapię.
Chwila, chwila, chyba jedzie w stronę wyjścia. Zaraz nam ucieknie. Co jest, Tyler? Skończyło ci się szczęście? Dobra robota, Frank. Tyler teraz nam nigdzie nie ucieknie. Teraz już nigdzie nam nie uciekniesz. Zgadza się. Tyler, oddaj ten klucz natychmiast. Hej, chyba jeszcze mamy trochę czasu, żeby naprawić Jerry'ego na następny wyścig. Pete, Matt, mam dobre wieści. Twój zagubiony klucz się odnalazł. Tyler go zabrał i chciał go użyć do kradzieży kół od innych samochodów. Świetnie! Pete sądzi, że zdołamy go naprawić przed następnym wyścigiem. Ta maszyna cię podniesie, Jerry, tak żeby Pete mógł wymienić twoje koła. Świetny pomysł, Pete. Tylko upewnij się, że koła Jerry'ego tym razem się nie odkręcą. Powodzenia w wyścigu, Jerry. Co za wspaniały dzień! Odnaleźliśmy klucz Pita i znaleźliśmy tego małego łobuza, który go ukradł. Idziecie teraz oglądać wyścig? Chyba mieliście wystarczająco dużo wyścigów na dzisiaj, co? Szkoda, Tyler. Może to będzie nauczka dla ciebie. Świetna robota, Matt i Frank. Czas udać się do domu na odpoczynek. Super ciężarówka!
Hej, Steve! Hej, Billy! Wygląda na to, że trafiłeś tutaj w samą porę. Mamy tu całe mnóstwo dziur, które muszą zostać załatane, żeby nikt nie miał wypadku. Wow, Billy, to jest całkiem sporo żwiru. Okej, teraz twoja kolej, Steve. Zobaczmy, czy da się naprawić tę drogę, żeby znów była gładka i równa. O nie, Steve! Co się dzieje? Chyba coś jest nie tak ze Steve'em. O nie, to nie brzmi dobrze. Biedny Steve, wyglądasz na wycieńczonego. Myślę, że potrzebujesz naprawy. Nic się nie martw, Steve. Zawiadomię Toma Holownika, żeby przyjechał i ci pomógł. A w międzyczasie poprosimy Karla, żeby zawiadomił superciężarówkę do pomocy. Musimy ukończyć naprawę tej drogi jeszcze przed godzinami szczytu, a czas nam ucieka. Karl, obudź się! Steve i Billy naprawiali drogi, kiedy to walec Steve'a się popsuł. Pomożesz nam? Świetnie! Zatem w drogę! Doceniamy twoją pomoc, Karl. W który pojazd się teraz przetransformujesz? Tak jest, Karl. Walec drogowy będzie dobrym wyborem. Czas na transformację. Wow, Karl! Ledwo cię poznaję. Teraz jesteś super walcem drogowym. W drogę!
Już jesteśmy. Okej, Steve, super ciężarówka też się tym zajmie. A tu mamy Toma, który zabierze cię do garażu. Pa, Steve, nic się nie martw. Skończymy tę robotę za ciebie. To właśnie tutaj są te dziury drogowe. Jak widzisz, Billy, już je wypełnił żwirem. Tak jest, super ciężarówko. Walec musi całkowicie wyrównać te miejsca. Wspaniale, przyjaciele! Jak tylko wszystko wyschnie, droga znów może być otworzona. Steve, jak dobrze ci widzieć, znowu w formie. Tylko zobacz, jak fantastyczną robotę zrobiła super ciężarówka, podczas gdy ty byłeś w naprawie. Wszyscy się spisali. Dziękuję wam, Billy i Ethan. A ty, superciężarówko, podziękuj proszę Karlowi za to, że cię do nas przysłał. Do zobaczenia, superciężarówko. Do zobaczenia następnym razem. Lokomotywa Troy. Cześć, Troy. Wow, tylko spójrz na ten stromy zjazd. Wygląda jak niezła zabawa. I jazda! Kto jedzie następny? Cześć, Tina. Nie widziałem cię tam. Wjeżdżaj szybciutko. O nie! Jesteś zraniona? Powinniśmy szybko pojechać z powrotem na stację i poprosić Tediego o pomoc. Nic się nie martw, będziemy z powrotem lada chwila. Cześć, Teddy! Troy bardzo potrzebuje twojej pomocy. Czy możesz szybko przybyć?
Tina wykoleiła się z torów, zjeżdżając po stromej górce. Troy chce ją naprawić. Czy możesz mu jakoś w tym pomóc? Dźwig? Świetny pomysł. Wygląda na bardzo ciężki. A klucz? Doskonale. A także farba i pędzelek. To też może się przydać. Bardzo dobrze, Teddy. Cóż za niesamowita transformacja. Czy Troy jest już gotowy, by pomóc Tinie? Doskonale. Jedźmy zatem. Tina, spójrz, Troy już wrócił. Na początek postawmy cię z powrotem na tory.
Doskonale, Troy. A co teraz? Musimy naprawić koło Tiny? Nic się nie martw. Troy ma wszystkie niezbędne narzędzia, żeby to zrobić. Czy tak lepiej, Tina? Czy jest jeszcze coś, co możemy dla ciebie zrobić? Nie wstydź się, powiedz nam. Spadając i się przewracając, zadrapałaś sobie farbę? Troy, czy Teddy dał ci coś, co mogłoby to naprawić? Farbę? Idealnie! Wow, Tina, wyglądasz zupełnie jak nowa. Dziękujemy ci, Troy. Jedźmy teraz z powrotem na zjeżdżalnię. Tylko tym razem bądźmy bardziej ostrożni. Pa, Tina, pa, Troy. Bawcie się dobrze. Pa, Teddy, dziękujemy ci za pomoc i do zobaczenia.